Honor View dwadzieścia. Aparat robi zdjęcia w rozdzielczości czterdziestu ośmiu megapikseli i rozdziela warstwy tła z pomocą skanera T O F trzy D. Przednia kamera tworzy ostre selfie z optymalnymi parametrami dobranymi przez sztuczną inteligencję. Praktycznie bezramkowy wyświetlacz AllView z rozdzielczością dwa tysiące trzysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt podwyższy komfort oglądania multimediów. Wykonany w technologii siedmiu nanometrów procesor Kirin gwarantuje płynną pracę aplikacji. Pojemna bateria cztery tysiące miliamperogodzin starcza na długi czas i wspiera ekspresowe ładowanie. Sensor T O F trzy D umożliwia immersyjne sterowanie ruchem w grach mobilnych. Telefon zachowuje niską temperaturę nawet przy najcięższych zadaniach dzięki chłodzeniu cieczą.